Right, and you like now you want to place a bet.
Miałeś okazję zorientować się co i jak, podoba ci się to i chcesz obstawić. Może to być nieco trudne, ale tylko dlatego, że wszystko wygląda inaczej w stosunku do tradycyjnych serwisów, do których się przyzwyczaiłeś.
But in all honesty, it couldn't be simpler.
Mówiąc zupełnie szczerze, obstawianie nie mogło być łatwiejsze.
The first thing you'll notice when you click on a market is that Betfair uses decimal odds instead of the traditional fractional odds like five to two you might be more familiar with.
Pierwsza rzecz, która od razu rzuci ci się w oczy, jest używanie przez Betfair kursów dziesiętnych w miejsce tradycyjnych.
In short, using decimals is a much easier way to work out what odds you're getting.
Korzystanie z takiego formatu kursów jest zdecydowanie bardziej klarowne.
Now, I don't know about you, but I can't quickly work out the difference between thirteen to eight and seven to four when I see them listed as odds for the bet.
Nie wiem jak wy, ale ja widząc kursy ułamkowe nie mogę szybko połapać się, jakie różnice występują pomiędzy nimi, a przy kursach dziesiętnych wiem to od razu.
With decimal odds, I know instantly what I'll get.
Liczba pokazuje zwrot, jaki uzyskam za każdego obstawionego funta.
The number shown is the return I'll get on a one pound bet.
Na przykład,
For example, if I want to back Barcelona
jeśli chcę obstawić na zwycięstwo Barcelony w meczu przeciwko Manchesterowi United, kurs aktualnie wynosi trzy przecinek dwadzieścia pięć.
United, the odds are currently three point two five. So, for every one pound I bet, I get three pounds twenty-five back.
Oznacza to, że za każdego obstawionego funta otrzymam z powrotem trzy przecinek dwadzieścia pięć, czyli jeżeli obstawię za dziesięć funtów i Barcelona wygra, zgarnę trzydzieści dwa pięćdziesiąt.
If I back them ten pounds and they win, I get thirty-three pounds fifty, my original ten pounds plus twenty-two pounds fifty profit.
Czy to nie jest proste?
How easy is that? The next thing you notice is the little green icon.
Kolejna rzecz, którą być może zauważyłeś, to niewielka zielona ikona, jak ta.
That's the in-play icon.
Ta ikona informuje, że mecz jest na żywo.
What that means is the event you're looking at is currently taking place right now, and that you can bet on the as it happens.
Oznacza to, iż możesz obstawiać w trakcie trwania tego zdarzenia. Być może Manchester będzie schodził na przerwę przegrywając zero do dwóch.
Taking our football example from before, perhaps Manchester United go down two nil in the second half.
Teraz myślę sobie, że ma on dość duże szanse na pozbieranie się w szatni i wyjście ze stanu zero dwa po zwycięstwo.
Without the ability to bet in play, I just I should bet.
Ale nie znaczy to, iż obstawianie zakończyło się, gdyż mogę w dalszym ciągu zakładać się na żywo.
Maybe I think Manchester United can come back and still win.
Być może będę chciał obstawić na wygraną Manchester United, aby wycofać część z mojej początkowej stawki na zwycięstwo Barcelony.
Well, I could back them again now at better odds to increase my money. Or maybe I think Barcelona will hang on to win.
Kursy nie są najwyższe w tym momencie z uwagi na wynik spotkania, ale przynajmniej stoję przed szansą na odzyskanie dziesięciu funtów, które tracę w przypadku remisu lub porażki Barcelony.
Well, I could back them right now while the league's up potentially losing the initial bet. And even if something drastic happens and I want to place another bet, perhaps on a draw, well, I can do that too.
I nawet jeśli Barcelona zdobędzie szybko dwie bramki, ja mogę dalej obstawiać zakłady na inny wynik, aby pokryć swoje wszystkie pozycje.
As long as the event is in play, I can continue to back and lay right up until the end to cover my bases.
Istnieje cały szereg strategii, z których możesz korzystać podczas obstawiania na żywo, do których wrócimy później.
A whole heap of strategies you can use with in-play betting, which we'll take a look at later on. The final thing you might notice is the lay column.
Ostatnią rzeczą, którą być może zauważyłeś, jest różowa kolumna nie wygra.
The blue back column has already shown is just like the bet.
Niebieska kolumna wygra przedstawia normalne kursy.
The lay option is slightly different.
Opcja nie wygra różni się, co oznacza, że obstawiasz na coś, co się nie wydarzy.
What it means, you're betting on something not to happen. So, if I place a lay bet on Barcelona, it means I'm betting that they will not win.
A zatem, jeżeli obstawiam zakład nie wygra na Barcelonę, typuję, że Barcelona nie wygra.
I'm backing any other outcome than a Barcelona win.
A obstawiam na każdy inny rezultat, aniżeli zwycięstwo Barcelony.
Manchester United win or a draw instead.
I jest to również nazywane obstawianiem pozostałej reszty w wyścigach konnych czy Formule jeden, gdzie zadowoli mnie wygrana jakiegokolwiek innego uczestnika.
This can also be called backing the field in something like a horse race or a Grand Prix, in that you're looking for anyone to win other than the person you're laying.
Kiedy zawierasz zakład nie wygra, wpisujesz stawkę, jaką chcesz wygrać od innych graczy.
When you place a lay bet, you enter the stake that you want to win off the other punters.
W istocie stajesz się tradycyjnym bukmacherem.
If your result comes to pass, you take their stake.
Jeśli wynik zdarzenia jest po twojej myśli, zgarniasz ich stawkę, ale jeśli nie, jesteś zobowiązany do wypłaty wygranej po kursie, który inni gracze wybrali.
If not, you're liable to the payout of the odds at which the bet was matched.
Dlatego mogę wybrać teraz nie wygra na Barcelonę za dziesięć funtów i mieć pewność, że nie zanotuję straty na rynku.
We'll go into the finer details of laying and live markets later on. For now, that's the basics of putting on your first Betfair bet. Now all you've got to do is work out what market you want to take a punt on.